I witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Minecraft. Kurde. Ym, dzisiaj, w dzisiejszych odcinkach... Czekajcie. Stoper on. On. Świetnie. Yy, w dzisiejszych odcinkach wybierzemy się właśnie do tamtej jaskini, o której wcześniej wspomniałem. Ogółem jest ona niedaleko, ale pierwsze co chcę wam pokazać, jak działa ten system tych właśnie dwóch wyrzutni. Mm, sam chcę zobaczyć w końcu, jak to działa. Yy, znaczy ja to już widziałem, ale... Czekajcie. O, wybaczcie, ja dopiero co zjadłem. Więc ja wolałem zjeść, jak nie grałem. Okej, a w każdym razie, żeby nie obijać bawełnę. Tu mamy T N T, tam mamy T N T. Uruchamiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Poszły! Bum! Ups. Tam był mój taki mob spawner, yy, w cudzysłowie. Zrobiłem tam sobie, że mi się creepery respiły. Co i tak nie działało, więc skoro się rozwaliło, to co się stało? <laughs> Okej. Yy, to widzimy się za chwilę pod jaskinią. Witam was pod jaskinią. Również szkielet was wita. Gdziekolwiek on poszedł. O, jest. Właśnie do nas biegnie. Fajcz się tam. Dobra, on niech się sfajczy. A ja wam powiem, co się wydarzyło. E, niedawno byłem właśnie szukać wilków. I poza tym, że znalazłem od cholery gliny, nie znalazłem żadnego wilka. A szukałem chyba dwie godziny. Masakra. Oho, robi się ciemno. Wchodzimy. <laughs> He's dead? He's dead. Okej. Boom. Liczę na to, że coś w tej jaskini znajdziemy interesującego. A najpierw oświetlę teren wokół, żeby nam się tutaj nic nie zrespiło. Tak wiecie, nieoczekiwanie. Następnie wyruszymy w tą jakże emocjonującą wyprawę w poszukiwaniu szczęścia w tej jaskini. No, tak więc enjoy. I zaczynamy. Więc tak jak mówiłem, szukałem wilczków. To jest naprawdę uciążliwe, powiem szczerze, bo myślałem, że to będzie łatwiej je znaleźć, a to jest pff, tragedia. To jest po prostu tragedia je znaleźć. Więc tak trudno.
Nie wiem, pewnie większość mnie teraz będzie uważała za nuba jakiegoś. Łe, ja już spotkałem tylu wilczków, tak dalej, tak dalej i w ogóle jakieś chuje muje i wiecie i tak dalej. Ale nie mam szczęścia po prostu. Cóż no, trudno się. Słyszę zombiaka. I hear a zombie. Yy, teraz będę w jaskiniach wydobywał wszystko na bieżąco, żeby nic z tyłu nie zostało. What the f... Ile tu zombie? Czy tu jest spawner gdzieś? No, chyba. Nie wiem, dobra, zejdziemy tam za chwilę. A najpierw szukajmy tutaj. Szukajmy ogółem tą jaskinię. Przede wszystkim wydobądźmy żelazo, którego już trochę zostawiliśmy. Węgiel też wydobądźmy. Przyda się. Hop, hop. I tak. Mm. O, fajnie. Węgla nigdy nie, nigdy za wiele. O, owca, owca, owca. No, zombie. Czekajcie, tu trzeba pochodnie czepnąć. I tu w sumie... No tak, tu jest lawa i ogólnie tu jest sporo zgałęzień. Mm. Więc szukania będzie dużo. Łażenia i tak dalej. Narzekać na brak pomieszczeń tutaj nie będzie można. Więc naprawdę jaskinia, już widać ogrom tej jaskini, tak na sam początek. Czy no wiecie, no. Ona może się w każdej chwili przecież kończyć, nie? Każdy tun korytarzyk może mieć kilka klocków w tej we w te, nie? Więc wiecie. Nie, nie, nie oceniamy książki po okładce, ale wierzę w tą jaskinię, cóż no. <laughs> O, fajnie. Dobra. Tu mamy, tu to żelazo wydobądźmy jeszcze. Do tej jaskini, powiem wam szczerze, jest sporo wejść. Tak ja kopię pod sobą, jestem mądry.
Do tej jaskini jest sporo wejść. Co mnie trochę, że nie tyle, że przeraża, co den denerwuje, bo z każdej strony mogą wejść nam e, niespodziewanie zombie lub inne takie, wiecie. Jezus, ale ta owca to już w ogóle potęga. Odejdź. Teraz zejdziemy tam na dół. Wydaje mi się, że jest tu spawner, ale... Dupę kopane. Tak, zombie to... Jak bardzo dobrze wiecie... Mm, najbardziej denerwujące, a zarazem najsłabsze potworki. Super, stopera nie włączyłem. Okej, okay, powiedzmy, że nagrywam już... Dobra, do siedem, do siedmiu minut będę nagrywał. Też nie, do pięciu. Skończę najwyżej. Zobaczymy. Wiem, że odcinek będzie przykrótki. O, fajnie. Z miłą chęcią to wszystko wydobędę. Żelazo zawsze się przyda. Tak jak i węgiel. Okej. Mm, romnimy tu pochodnie. Ogółem zróbmy sobie patyczki. Tak, przeróbmy sobie na trochę drewna. Teraz na patyczki. Okej. Mm. I z patyczków zróbmy sobie kilka pochodni. Najlepiej jeden stack. Na razie pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć niech będzie. O. Yeah. Dobra. Mm. Czy teraz chodzimy tu, tak? No, w sumie wychodzi na to, że tak. O, creeper. Gdzieś te zombie były, prawda? Wow, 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 wow. Tu gdzieś były? Hmm. Chyba tak. Dobra. Luzik. Bum. Bum. Bum, giń. Okej. Mm. O. Hop.
Faczkens. Mam wrażenie, że te zboczki mnie wezmą od tyłu, no. Okej. Tu nic nie ma. Tu jest gdzieś zombie. A tu jest. Cóż. <clears throat> mm. Wezmę sobie tutaj schodek. Hello. Ła! Zombie! Wow. To tak blisko. Danger. Oh crap. Wiem, wiem, nie widzicie nic. Spoko. Już widzicie. Dobra. No i widzicie, tyle rozgałęzienia, tak jak mówiłem, wszystkie się kończą. Po chwili. Hop. Fuck. Laguje. Pewnie dzień się robi. Brrr. Wrr. Złośliwy Minecraft. Mm, złośliwa gra. No cóż. No widzicie, no. Brr. Wszystkie, cała ta jaskinia się łączy w jedną całość. Jesteśmy właśnie przy tej lawie. A okej. To w następnym odcinku, tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, na razie. Cześć.